Witam w świecie zabawek Madej. Pobawmy się. Cześć, jestem twoim nowym przyjacielem.
Kacperku, nauczmy się razem z misiem.
Nauczmy się literek i cyferek. Znajdź literę Ż. Doskonale. Żaba. Ż, A, B, A, żaba.
A teraz, Kacperku, miś opowie ci bajeczkę.
Był sobie pewien Karolek, który nie lubił sprzątać. Mydło, pasta, szczotka, woda, zaraz nam urody doda. Gdy umyjesz się dokładnie, będziesz pachnieć bardzo ładnie. Gdy uśmiechniesz się promiennie, ząbki będą błyszczeć pięknie. Bo kto z myciem się oswoi, ten niczego się nie boi. Do zobaczenia.